Zawsze chciałam, żeby mój Kubuś zdrowo się odżywiał. Przygotowywałam mu wartościowe posiłki, ale co z tego, skoro nie chciał niczego jeść? A jeżeli już, to tylko chipsy i słodycze. Teraz kupuję mu Apetizer, syrop wspomagający apetyt u dzieci. Apetizer jest bardzo smaczny i bardzo skuteczny. Kubuś chętnie zjada wszystkie posiłki, które mu podaję. A ja cieszę się, że moje dziecko jest zdrowo i prawidłowo się rozwija.
Apetizer, by nie jadek zjadł obiadek.
Do mojego gabinetu trafiają osoby z nadwagą. Nadwaga to nie tylko kwestia wyglądu. To zwiększone ryzyko wielu chorób. Dlatego pacjentom polecam Kalominal. Wyrób medyczny wspomagający leczenie nadwagi. Kalominal zmniejsza ilość tłuszczów wchłanianych z pożywienia, a tym samym ilość dostarczanych do organizmu kalorii. Wyniki pacjentów potwierdzają skuteczność Kalominalu. Kalominal. Skuteczne leczenie nadwagi.
Smaczna kuchnia to moja pasja. Mogę mówić o niej godzinami. Ale na dyskomfort po posiłku mam bardzo szybką, ciętą ripostę. Ulgix Total. Ulgix, bo przynosi ulgę. Total, bo rozwiązuje różne problemy naraz.
Suplement diety Ulgix Total 3 w 1 zawiera naturalne składniki, które wspomagają trawienie, eliminują wzdęcia i uczucie ciężkości oraz chronią wątrobę.
Ulgix Total. Moja riposta na dyskomfort po posiłku. Polecam. Magda Gessler.
Wielka zimowa wyprzedaż w Intermarché trwa. Zbijamy ceny nawet o 70%. Od takich zniżek skacze ciśnienie. Dlatego mamy dla Ciebie ciśnieniomierz, a także płyn do spryskiwaczy oraz mnóstwo rzeczy dla domu i kuchni.
Świeżo, tanio, tak jak chcesz, jest w Intermarché.
Jak zaczęła się ta historia? Kaskada radości zaczyna się od zdarzeń z pozoru przypadkowych. Zdarzeń, które mogą nam się przytrafić codziennie. Jeśli tylko znajdziemy się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. I gdy wykorzystamy los, który nam sprzyja. I pomyśleć, że czasem wystarczy 2 złote i prosta gra. Kaskada. 2 razy dziennie do wygrania nawet 250 tysięcy złotych. Graj w punktach Lotto.
Pomocnik Tesco. Chcesz spędzić słodkie popołudnie? Przygotuj aromatyczną kawę i podaj ją w towarzystwie czekoladek. Skorzystaj, bo teraz w Tesco różne produkty Milka za 7,99, a kilogram cukru za jedyne złoty 99. Więcej ofert w Tesco.
Relaksujący zapach Glade Japoński Ogród pozwoli wyciszyć Twój umysł.
Poczuj harmonię. Poczuj Glade. SC Johnson, a Family Company.
W zwalczaniu infekcji intymnych kluczowa jest szybkość. Dlatego moim pacjentkom polecam Iladian Direct Plus. Iladian szybko zwalcza infekcje zarówno bakteryjne, grzybicze, jak i mieszane. W konsekwencji Iladian pozwala w krótkim czasie uwolnić się od uciążliwych objawów, takich jak pieczenie, swędzenie czy upławy. Iladian to produkt, do którego mam pełne przekonanie.
Iladian Direct Plus. Szybki sposób na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Działamy jak jeden organizm. Myślimy i reagujemy tak samo. Grypa? Nic z tego. Jutro zawody. Dlatego wybieramy tak samo. Maksymalną siłę Gripexu. W saszetkach lub tabletkach.
Maksymalne dawki składników precyzyjnie zwalczają wszystkie te objawy. Gripex Max i Gripex Hot Active Forte. Maksymalna siła na objawy przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ból gardła? Zajrzyjmy do środka. Boli, jakby szalały w nim dzikie bestie. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex, który zmniejsza obrzęk, zwalcza ból i bakterie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A kiedy ból gardła jest nie do zniesienia, weź Cholinex Intense, który eliminuje ból z podwójną siłą substancji przeciwbakteryjnych. Cholinex Intense. Podwójna siła w walce z bólem.
Jestem łóżkiem. Jak wszystko w salonach Agata, teraz jestem w promocji.
Skorzystaj! 40 rat 0%, a pierwsze dwie raty zapłacimy za Ciebie. Tylko do 24 stycznia. Teraz odsłaniamy się na nowo.
Agata, i jesteś w domu.
Nauczyłem się angielskiego z Total English i dostałem awans.
Total English. Kurs języka angielskiego akredytowany przez Cambridge University Press. 3 poziomy zaawansowania, płyta CD i ćwiczenia. Numer pierwszy, książka i płyta tylko 9,90. Już w kioskach.
No tak, gardło podrażnione. Damy dziecku Naturcept.
Lizaki Naturcept? Mojemu starszemu synowi szybko pomogły, ale przecież takiemu maluchowi nie podam lizaka.
Chodzi mi o nowość. Spray Naturcept Gardło Spray, który równie skutecznie łagodzi ból, leczy podrażnienia i nawilża gardło. Ale spray Naturcept można stosować u dzieci już powyżej pierwszego roku życia.
Aloes, prawoślaz, porost islandzki.
Naturcept to naturalne rozwiązanie. Moim zdaniem najlepsze dla pani synka.
Naturcept. Pysznie smakuje, gardło kuruje.
Masz coś na twarzy? Cera trądzikowa? Szorujesz? Kremujesz? Wyciskasz? Ale nic nie pomaga? Spokojnie! Jest Visaxinum. Łykaj jedną tabletkę dziennie. Wiesz, dlaczego pomoże na cerę trądzikową? Bo większa część twojego problemu jest pod skórą, a tabletki Visaxinum działają od środka. Oczyszczają i chronią twoją skórę. Cera trądzikowa? Już nie. I to ma sens. Visaxinum. Wyjdź z twarzą.
Telewizja Puls.
Dzisiaj prowadzą nielegalny, rodzinny biznes.
Sprzedaję ludziom środki do obrony.
Kiedy postanowią wejść na dobrą drogę,
Obiecaj mi, że nigdy nas nie narazisz.
jeden z nich zostaje zamordowany.
Mój brat nie żyje.
Teraz czas na zemstę. Nicolas Cage, Jared Leto w filmie Pan Życia i Śmierci. Zaraz po filmie Draka w Bronxie. Jutro.
Ja ciągnę za spust. Celuję ktoś inny. Jeszcze 3 walki i odzyskasz wolność.
Gerard Butler w filmie Gamer. Jutro o 20 w telewizji Puls. W sobotę
Proszę odbezpieczyć.
trwają polowania na bezbronnych ludzi.
Upolować człowieka. Działa jak narkotyk, co? Chcę zgłosić zaginięcie.
Tylko on może powstrzymać bezlitosnych mafiozów
Pomożesz mi kogoś znaleźć.
i rozwiązać zagadkę. Jean-Claude Van Damme, Lance Henriksen, Arnold Vosloo. W filmie Nieuchwytny cel. W sobotę o 20 w telewizji Puls. W niedzielę.
To miała być legalna robota. Zatrzymasz się, to zginiesz.
To miało być jego ostatnie zlecenie.
Sprawy trochę się skomplikowały. Zdradziliście mnie, więc przyjdę po was.
Znajdzie tych, którzy go wrobili, a oni tego pożałują.
Boże, zmiłuj się. Myślałeś kiedyś o leczeniu gniewu? Tak, ale to działa lepiej.
Steven Seagal w filmie Prowokacja. W niedzielę o 20 w telewizji Puls. W niedzielę.
Żal mi ciebie, Rollo. Kiedyś byłeś największym wojownikiem.
Piratów Północy powstrzymać może tylko śmierć.
Nie kocham jej. Co mam zrobić, żebyś zapomniała? Tarcza. Atak. Władanie bronią to jedna sprawa. Zabijanie to coś innego.
Wikingowie, sezon drugi. Dwa pierwsze odcinki już w niedzielę o 21:55 w telewizji Puls. Za tydzień
To Joe Bowers, nasz pierwszy obiekt hibernacji eksperymentalnej.
poddał się hibernacji.
Do zobaczenia za rok.
Obudził się dopiero po 500 latach.
Mój Boże. Przepraszam, dzisiaj miałem wyjście z więzienia. Stanąłeś nie w tej kolejce, baranie.
Okaże się.
Jakiś mądry? Jestem najmądrzejszym człowiekiem na świecie? On wszystko naprawi.
Komedia z Luke'em Wilsonem w roli głównej. Idiokracja. W następny czwartek o 20.
Osoby przychodzące do mnie na zabiegi z reguły zdają sobie sprawę z potrzeby zażywania magnezu. Pytają mnie jednak, jaki magnez wybrać. Polecam im suplement diety Neomag Skurcz, który sam stosuję. Neomag Skurcz zawiera magnez o znakomitej bioretencji, potwierdzonej badaniami. Ale to nie wszystko. Neomag Skurcz ma jeszcze inne istotne składniki. Jako fizjoterapeuta rekomenduję Neomag Skurcz.
Neomag. Taki powinien być magnes.
Do mojego gabinetu trafiają osoby z nadwagą. Nadwaga to nie tylko kwestia wyglądu. To zwiększone ryzyko wielu chorób. Dlatego pacjentom polecam Kalominal. Wyrób medyczny wspomagający leczenie nadwagi. Kalominal zmniejsza ilość tłuszczów wchłanianych z pożywienia, a tym samym ilość dostarczanych do organizmu kalorii. Wyniki pacjentów potwierdzają skuteczność Kalominalu. Kalominal. Skuteczne leczenie nadwagi.
Gdzieś w Polsce jest samochód idealny dla Ciebie. Już wiesz, jak go rozpoznać. Teraz wymarzoną Skodę znajdziesz szybciej na wygodnej wyprzedaży. Wejdź na wyprzedażskoda.pl.
Mogłaś nie zauważyć niskich cen w Rossmannie, pewnie dlatego, że ciągle spadają. Jak cena Bref WC Power Active, która spadła o całe 3 zł. Rossmann. Duże zakupy i małe wydatki.
Przekonaj się, czym jest niemiecka jakość Opla. Skorzystaj z atrakcyjnych cen w wyprzedaży rocznika 2015. Innowacyjna Corsa już za 35 800 zł. Sprawdź też ceny innych Opli w salonach i na opel.pl.
Czemu płaczesz? Może jest głodny?
Płacze i podkurcza nóżki.
To może być kolka. Zaraz mu podam Espumisan.
Przyczyną kolki mogą być pęcherzyki powietrza, które dostają się do żołądka, gdy dziecko je lub pije. Espumisan skutecznie rozbija pęcherzyki i w całości usuwa się z organizmu. Twoje dziecko może być znowu spokojne i radosne. Wypróbuj Espumisan 100. Wyższe stężenie to mniej płynu do podania dla twojego maluszka. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Uciążliwy, mokry kaszel utrudnia wymianę powietrza w płucach. Sięgnij po Mucosolvan, nowoczesny lek na kaszel o potrójnym działaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Play Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Dziękuję Wam gorąco za udział w 24. finale. To dzięki Wam znowu się udało. To siema!
Play.
Hej, nie rozumiem. Kupiłaś tylko jeden bilet. A co ze mną?
Przecież nie polecę do Rzymu z plamami po kawie.
Ale jak to?
Ciao, kawko.
Pożegnaj plamy po kawie. Żuj gumę Orbit White dla białych i czystych zębów.
Jedz, pij, żuj!
Na wakacjach nie mogła być aktywna. Teraz cały czas jest w ruchu. Wszystko zaczęło się, kiedy wybrała żel Voltaren Max, a nie kolejną tabletkę.
Spójrz, tabletka najpierw trafia do żołądka, a żel Voltaren Max bezpośrednio w miejsce bólu i działa aż do 12 godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Voltaren Max, jedyny żel działający aż do 12 godzin.
W zwalczaniu infekcji intymnych kluczowa jest szybkość. Dlatego moim pacjentkom polecam Iladian Direct Plus. Iladian szybko zwalcza infekcje zarówno bakteryjne, grzybicze, jak i mieszane. W konsekwencji Iladian pozwala w krótkim czasie uwolnić się od uciążliwych objawów, takich jak pieczenie, swędzenie czy upławy. Iladian to produkt, do którego mam pełne przekonanie.
Iladian Direct Plus. Szybki sposób na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Działamy jak jeden organizm. Myślimy i reagujemy tak samo. Grypa? Nic z tego. Jutro zawody. Dlatego wybieramy tak samo. Maksymalną siłę Gripexu. W saszetkach lub tabletkach.
Maksymalne dawki składników precyzyjnie zwalczają wszystkie te objawy. Gripex Max i Gripex Hot Active Forte. Maksymalna siła na objawy przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Psy to moja pasja. Z doświadczenia wiem, że nawet u zadbanego psa może nadmiernie wypadać sierść. To znak, że psu brakuje składników odpowiedzialnych za jej kondycję. Należy je uzupełnić. Najlepiej podając tabletki Rewetia Sierść.
Dzięki tabletkom Rewetia sierść nie tylko przestaje wypadać, ale też szybko wzmacnia się i nabiera blasku. A jeżeli twój pies szybko się męczy, jest mało energiczny, ma osłabiony refleks lub obniżoną odporność, podaj mu witaminy Rewetia. Tabletki Rewetia dostępne w drogeriach Rossmann.
Nazywam się Niemiec Roman. Poruszam się bardzo słabo. Miałem uraz kręgosłupa szyjnego. Połamany cały byłem. Łóżka są potrzebne, bo tak jak w moim przypadku to ciężko się podnieść, czy rano, czy w nocy załatwić się, to trzeba szukać pomocy.
Dołącz do akcji wspierającej zakup łóżek medycznych, wysyłając SMS pod numer 71260 o treści Wspieram.